Witam Was w dzisiejszym vlogmasie. Sorki, że dawno nie nagrywałam takich długich filmów, ale w sumie to nie wyrabiałam się też z tymi shortsami. Tak w niektóre dni po prostu mi się nie chciało nagrywać i jak jeden dzień opuściłam nagrywania, to już od razu mi się wszystkie pozostałe waliły. Dzisiaj będzie taki bardzo szybki dzień, bo jest 16:50, prawie 17. Wróciłam ze szkoły do domu. No, niedawno. Zjadłam obiad i w sumie to dopiero teraz mam jakby taki czas wolny, chociaż w sumie on też nie jest wolny, bo muszę robić lekcje. Ale też muszę coś nagrać, a potem jedziemy na wymianę gumeczek i ja mam taki wielki dylemat, bo ja nie wiem, jakie sobie zrobić. Dobra, już wam pokazuję. To bym chciała albo takie tutaj, znaczy no bez tego białego, tylko tutaj był drucik, albo takie. Te też mi się bardzo podobają, takie ładne. Ale w każdym razie tak. No i właśnie większość osób mi mówi, że te im się bardziej podobają i mi też się te bardziej podobają, ale wczoraj moja koleżanka na zajęciach mi powiedziała, że te by mi bardziej pasowały, bo teraz są takie różowe, takie ciemnoróżowe. I no. I właśnie nabrało to dla mnie sensu, że nie pomyślałam o tym, które mi będą bardziej pasować. Okazało się, że nie mam nic zadane, co jest dziwne, ale no, nie mam. Więc mogę Wam powiedzieć jeszcze parę rzeczy. Pierwsze to, że ostatnio, jeśli oglądaliście mój filmik, to wiecie, kupiłam sobie takie tipsy w Sinsayu za 7 zł. Myślę, że jak zdążę, to może dzisiaj je sobie zrobię tak na próbę, chociaż nie wiem, czy zdążę. Ogólnie to no, pojechałam do tego ortodonty wymienić te gumeczki, ale się okazało, że coś tam pani w recepcji źle powiedziała i będę mieć jednak w czwartek. Także super. W każdym razie to jak chcecie, to możecie mi napisać w komentarzu, które wybrać gumeczki, bo nie mogę się zdecydować, czy może jakieś inne. Ciężko jest strasznie w takich długich paznokciach, ale tak wyglądają te tipsy. Są bardzo długie. Wcześniej miałam tylko jedne i one były dosyć krótsze od tych i one są strasznie długie. Więc jest mega ciężko w nich, ale mega mi się podobają. Jestem z siebie dumna, bo nauczyłam się tego w 15 minut.